No i witam bardzo serdecznie po długiej przerwie, kilkumiesięcznej, i dzisiaj tak zrobiłem taki spacerek do lasu, no park, las i to i, i nie tak jak ostatnio Francja, tym razem od kilku miesięcy yy, Niemcy. Niemcy z tego względu, że pracuję tu od kilka miesięcy w Niemczech yy, i planuję może dłuższą jakąś wyprawę sierpień, wrzesień, a jak na razie praca. I tutaj dzisiaj taki spacerek w sobotę sobie postanowiłem zrobić po tym lesie, lesie, park za miastem. Troszeczkę odpocząć po y, ciężkiej pracy y, i troszeczkę się zrelaksować. Y, no i co tu mogę powiedzieć? No nic, dzień za dniem. Od listopada tutaj y, utkwiłem w Niemczech. I co tu mogę powiedzieć? Mam plany. Y, jak już powiedziałem, y, mam plany. Sierpień, wrzesień. Y, jak na razie tutaj pracuję dniem za dniem. No ale i tak będę co tydzień mniej więcej starał się coś tam wrzucić, jakiś filmik, żeby nie było takiego zastoju jak ostatnio. No i jak jest okazja, to chciałbym jeszcze tutaj trochę podyskutować na temat, na temat taki, na temat taki, a mianowicie ostatnio troszeczkę tam zająłem się moją stroną na Facebooku, na przełaj daleko przed siebie, i chodzi konkretnie o to, że we wrześniu, pracując we Francji na jabłkach, no zrobiłem taki filmik ogólnie, jak to, znaczy jeszcze przed wyjazd do Francji, przed wyjazdem na te jabłka, no to przebywałem w, w przerwie w Hiszpanii, bo w maju pracowałem na, na zbiorze rabarbaru.
Później kilka miesięcy w Hiszpanii i później te jabłka od września i tak to jakoś zleciało. No i zrobiłem taki filmik ogólnie, że, że mówię tam, że pracowałem na rabarbarze, później przerwa w Hiszpanii i to akurat film realizowany był w Maladze w Hiszpanii, przed, akurat dzień przed moim wyjazdem do Francji, to tak wrzuciłem. No i wrzuciłem ostatnio na, na tą moją stronę ten film. I kurczę, no nie wiem, jacy tam ludzie są. Ja nie mówię, że wszyscy są tacy jacyś ludzie pesymistyczni i taki zawistni, ale zauważyłem troszeczkę, na szczęście to jakieś dziesięć procent tego. Reszta to była pozytywnych, ale niektórzy taka zawiść, że akurat, nie wiem, że we Francji komentarze y, takie na, za, na zasadzie pracujesz jak niewolnik, tak, pracujesz jak niewolnik. Wrzuciłem nawet film i taki, jak tam zbiera się te jabłka, to znaczy bez żadnego wysiłku, bez, bez jakiejś tam y, gonitwy i, i żeby ktoś mnie gonił i krzyczał szybciej, szybciej, szybciej. Czegoś takiego nie było. Normalnie praca na ludzie, ale na luzie, ale, ale niektóre komentarze, no to normalnie masakra. Nie przypuszczałem, że, że, że taka zawiść jest na zasadzie, na zasadzie takiej, że o, pracuję jak niewolnik, że kurczę, na zasadzie yy, już tam jadę, już tam jadę, już tam jadę, już tego. I, i ludzie, nie wiem, czy są niektórzy tacy tępi, że, że po prostu, yy, bo czołówka w tym filmie, troszeczkę wyjaśnię, czołówka w tym filmie była yy, z, z tytułem, że wyjazd z Hiszpanii do Francji na jabłka. Niektórzy chyba pomyśleli, że ja jestem jakimś rekrutorem do, do pracy. Ale trzeba było tylko kliknąć w link. Film się wyświetlił na moim kanale na YouTubie i kurczę, tam wszystko jest wyjaśnione, ale nie, wie, nie wiem, czy niektórzy są tacy tępi, czy już tacy leniwi, to nawet się nie chce kliknąć, nie? No to kurde, yy, ale mówiąc szczerze, że dziewięćdziesiąt procent to komentarze pozytywne i jestem z tego bardzo zadowolony, ale niektórzy, niektórzy ludzie naprawdę, no jeśli chodzi o <laughs> pewne sprawy, to są troszeczkę ograniczeni niestety. Jeszcze na koniec y, chciałbym to troszeczkę tam podsumować. O kurczę, nawet słoneczko teraz wyszło, fajnie, fajnie. Prawie jeszcze trochę jak y, w Hiszpanii. No ale, ale tutaj akurat, może tak zeszłem teraz z tematu, ale y, tutaj, gdzie w Niemczech jestem, to od stycznia praktycznie temperatura cały czas na plusie, osiem dziewięć.
Teraz mamy drugiego marca, sobota, no i dzisiaj jest fajnie i się po prostu przespacerowałem. No i opowiadam wam tę tą historię, ale teraz może się troszeczkę środę przejdę i taki spacerek yy, i będę kontynuował moją opowieść. No i już jestem, teraz spacerek i tak jak podsumowałem na temat tego mojego yy, postu, tego filmu, o którym mówiłem, że yy, tego postu z filmem, że po prostu yy, yy, niektórzy do tych, co mają taką zawiść, że po prostu nikt nikogo nie zmusza, żeby gdzieś jechał do pracy, a jak się nie podoba, to po co tam zaglądacie i komentujecie, czy lajkujecie jakieś te wredne ikonki, komentarze. Ja akurat prowadzę taki styl życia. Ja prowadzę akurat taki styl życia, że po prostu lubię podróżować, odwiedzać różne, różne po prostu miejsca i pracować, tak jak teraz pracuję w ciężkich warunkach, żeby troszeczkę zarobić grosza. Niestety w Polsce bym nie mógł tyle zarobić i nie mógłbym pojechać tam, gdzie chcę. Bo też pamiętam, że też były takie komentarze, no przecież praca jest w Polsce. No pewnie, praca jest w Polsce za trzy tysiące złotych. No a za trzy tysiące złotych to przykładowo we Francji to jest dla siłek dla bezrobotnych, więc to jest śmiechu warte, yy, ale to już zeszłem ten z tematu i chodzi mi o to, że każdy po prostu powinien robić to, co lubi. Ja robię to, co lubię. I, a jak innych to boli, no to yy, myślę, że wizyta w psychiatryku by była dobra. No. Więc tak to bym wszystko ładnie podsumował sympatycznie. Tak to wygląda, niestety. Ale co, ja się tym nie przejmuję całkowicie, tylko tutaj chciałem nadmienić coś takiego, że niektórych bardzo boli. A będąc na przykład w Hiszpanii, we Francji, czy teraz w Niemczech, czy troszeczkę w Holandii, stwierdzam, że w Polsce jest najwięcej czegoś takiego. Jeden wszystkiemu wszystkiego zazdrości. Ale są tacy, że coś robią z tym, żeby sobie coś poprawić, a niektórzy myślą, że na talerzyku będzie wszystko grzecznie podane. No i tak, tak to właśnie funkcjonuje. Tak to właśnie funkcjonuje. I to tak. To tak to jest. A ja teraz sobie idę tym laskiem i troszeczkę, musiałem troszeczkę powiedzieć to, co myślę, bo akurat mam taki charakter, że mówię to, co myślę. Jednemu się to podoba, drugiemu się nie podoba, a jak się nie podoba, no to, to już ich problem. Tych ludzi. Niestety, niestety, niestety. Yy, I to jeszcze ja bym powiedział, że niektórzy mają zawiść. To nawet nie tylko o mnie chodzi, tylko o innych ludzi, co tak pracują, później troszeczkę podróżują, jeżdżą, oszczędzają, ale te pieniądze nie są znikąd. Po prostu to, że ktoś gdzieś tam pojedzie, czy Tajlandia, czy gdzieś, czy, czy Wietnam, czy inne kraje, te pieniądze są z tych, że te osoby kiedyś zarabiały, ale nie weekendziki i alkohol, tylko po prostu oszczędzanie, oszczędzanie. No, nic z niczego nie przyjdzie. Albo się oszczędza i się ma, albo się nie oszczędza i się nie ma. Prosta, prosta zasada, prosta logika. Tak to bym chciał powiedzieć. Ja akurat oszczędzam i nie wydaję na pierdoły, bo też na przykład w Niemczech pracuję, to ja nie przyjechałem tu na imprezy, tylko przyjechałem, żeby oszczędzić i później po tych kilku miesiącach czy roku yy, mieć coś i wtedy sobie po prostu zrobić wakacje i cieszyć się z życiem. Tak to, tak to bym, tak to bym podsumował. Wiem, że teraz będzie, że, że po co ta krytyka. Nie, ja lubię mówić prawdę i mówię, jaka jest rzeczywistość. Także, tak żebym tu pomału zakończył. No i tak jak powiedziałem, to będzie zakończenie. I teraz y, małym spacerkiem wracam do miasteczka, a następnym razem y, może y, będę się starał za tydzień coś tam y, dopowiedzieć.
A tak na razie, no, do zobaczenia następnym razem.